Czy Minecraft zawsze był jedyną sześcienną grą stworzoną przez Notcha w przestrzeni trójwymiarowej? Czy może istniała inna wersja Minecrafta podobna do pierwowzoru? Od 2003 roku prowadzone były zawody programistów Java 4K Game Programming Contest, w skrócie Java4K, w których często brał udział twórca Minecrafta. Przez kilka lat w ramach Java4K wydał kilka gier, m.in. Miners 4K czy też Left 4K Dead, jednak miały one zazwyczaj podstawę dwuwymiarową. Warunkami, jakie musiał spełnić uczestnik konkursu, było stworzenie gry, która jest ciekawa i zajmuje poniżej 4 KB pamięci dyskowej. Notch w 2009 roku rozpoczął pracę nad nową wersją Minecrafta, która spełniałaby jednocześnie warunki udziału w zawodach. Minecraft 4K był wersją, a właściwie całkowicie oddzielną grą stworzoną na podstawie Minecrafta, wydaną 2 grudnia 2009 roku, klasyfikowaną mniej więcej pomiędzy wersją 0.30 Classic a Indef. Informacje o wyglądzie gry oraz o przebiegu jej udoskonalania możemy przeczytać na forum, na którym często udzielał się Notch. Minecraft 4K był ograniczony niską rozdzielczością oraz funkcjonalnością. Zajmował on 2,52 KB, czyli około 2591 bajtów, składających się z 391 linii kodu. Świat generowany był losowo, jednak posiadał on zawsze ten sam seed. Składał się on z sześcianu o wymiarach 64 na 64 na 64, czyli 262 tysięcy bloków. Nie posiadał on ani nieba, ani cyklu dzień i noc, a na spodzie mapy nie było bedrocka. W tej wersji występowało realnie 7 różnych bloków, włącznie z powietrzem, takich jak ziemia z trawą, ziemia, kamień, cegła, drewno oraz liście, które bez drewna nie znikały. Co ciekawe, tekstury w sposób znaczący różniły się od aktualnych tekstur w nowszych wersjach. ID bloków było aż 16, jednak oprócz wymienionych reszta to powtarzający się blok ziemi. Na zewnątrz mapy znajdowała się niewidzialna bariera, która zabezpieczała gracza przed przypadkowym spadkiem w otchłań.
Gracz tak samo jak w Creative mógł stawiać bloki, w przypadku tej gry tylko blok ziemi, jak i niszczyć inne, jednak nie mógł on latać. Poruszanie się było inne niż w nowszych wersjach Minecrafta, otóż Shift włączał lub wyłączał chodzenie, a obracanie myszą powodowało taki sam efekt jak przycisk F8. Od 2013 roku pewna grupa użytkowników z Minecraft Forum postanowiła odzyskać pliki i uruchomić grę, a nawet utworzyć własną wersję, która zajmuje o niecałe 3 KB więcej. Niestety, jak na razie wątek zaginął. W opisie zamieszczam link do strony, na której można było pograć w Minecrafta 4K oraz do strony zarchiwizowanej, jak i plików do pobrania tej gry. Kto wie, możliwe, że Wam się uda. Piszcie w komentarzach, czy taka forma filmów Wam się podoba. Jeżeli chcecie, możecie dowiedzieć się więcej o poprzednich wersjach Minecrafta, klikając w adnotację na ekranie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w przyszłych tajemniczych filmach. Cześć!